No teraz wyścigu nie wygracie, jestem z przyjaciółmi, Liwią i Sebkiem. Ścigamy się na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy, czy ty klikający łapeczkę, czy my podbiegający do nowych portali, które są różne, z różnymi postaciami, najpopularniejszymi. Będzie mega ciężko, bo to są nowe portale. No to co, szybko się ścigamy? 3, 2, 1,
Tak jest.
Tak, tak.
łapeczka w górę i szybko, let's go, let's go, let's go, let's go. Kto będzie szybszy?
Szybko!
Biegnę, biegnę, biegnę i ja wygram! Ha, ja wygrałem.
Ja jestem szybszy.
O nie, to ja wygrałem.
O, ja ostatnia.
Ja byłem pierwszy.
To on kłamie. Nie, Sebek, to ja byłem pierwszy.
Wszyscy widzieli.
To ja byłem pierwszy, ja byłem.
Nie, nie okłamuj.
Ja byłam pierwsza od
To
Ej, dobra.
końca.
ja wygrałem.
Ej, dobra, napiszcie w komentarzu, kto był pierwszy. Czy wy widzowie, czy my, czy ja, czy Sebek. Piszcie komentarze, a my będziemy wchodzić do różnych portali, gdzie mamy Charlie Steak, Zły Psi Patrol. O nie, to jest Zygzak McQueen, pomarańczowy zły, a tutaj czerwony z czerwonymi oczami. Później mamy pociąg Thomas, który jest mega dziwny i ma takie ostre, malutkie ząbki. A później mamy portal, taki fioletowy, zły Minion Exe i następnie Infected Sky, samolot, który jest zainfekowany jest na najwyższym portalu, także te portale są bardzo długie, wysokie, wąskie i ciekawe, gdzie następną, nie?
Ale straszne.
Oglądajcie do samego końca, wchodzimy do pierwszego portalu, klikajcie łapeczki, no i wchodzimy, dawajcie przyjaciele, wbiegamy, let's go, boom, wow!
Let's go!
Dobra, jestem już gdzieś i Sebek też. Dobra, mamy tutaj na środku, na czerwonym, gdzieś się pojawiliśmy. Ej, tu jest napisane cyfra 1, cyfra
Wow.
Tam jest cyfra 2, cyfra 3.
2, cyfra 3 i... A, żeby stąd wyjść!
A tu?
O nie, żeby z tego portalu wyjść, to musimy wpisać trzycyfrowy kod, aby odblokować drzwi i stąd wyjść! O, ale mamy problem! Dobra, szukajcie, jakie to mogą być cyfry, jakie to mogą być cyfry.
O, no nie.
5, 6, 7, 1.
Czekaj, to chyba będzie trzeba tutaj wejść.
O nie, nie znam kodu! Wpisuję jakiś byle jaki, ale musimy znać te cyfry. Nie da rady go wpisać, musimy poznać te cyfry. No dobra, no to w takim razie idziemy po pierwszą cyfrę. Uważaj, Sebek, bo to cię zaraz walnie! Yo!
Dobra, nie uderzy mnie, na spokojnie.
Masz siekierę dosłownie obok siebie siekiera tutaj jest taka, dobra, uwaga, 3, 2, 1 i czekaj, biegnę! Dobra, przebiegłem, okej, teraz powoli, powoli, uważajcie!
Uff.
Jesteśmy w pierwszym pomieszczeniu, musimy znaleźć cyfrę. Gdzie ona jest? Szukamy, Livia, Sebek.
Czekaj, ja tu za piaskiem zobaczę.
Co tu jest?
Gdzie ona może być? Musimy odgadnąć jedną cyfrę w pomieszczeniu, które jest czarne i tu za bardzo słabo widać. Chyba że... Ej, to jest cyfra? Nie, to nie jest cyfra. Jakaś ona gdzieś tutaj musi być, może w górze?
Ty patrz, a tu jest jakiś parkour.
Może w górze gdzieś tutaj? Nie, tutaj też nie ma. Ty gdzie? A parkour? A, do skakania?
Opsa, aj, spadłem.
Jak to skakać? A tutaj, okej.
No tu od pierwszego.
A, tu się zaczyna, dobra.
A, faktycznie, to jest jakiś parkour, lol. Ciekawe, dokąd nas doprowadzi. Okej, skacz. A, haha, nie, o nie, ja też.
No czekaj, czekaj, zaraz cię wyprzedzę.
Pff. Ja też nie skoczyłem dobrze. Czekaj, to trzeba szybko.
Bo to nie można do tamtego, tylko trzeba do lewego.
Wow! Dobra, trzeba dobrze, dokładnie skakać, czekaj. Nie może się...
Trzeba o tutaj.
Dobra, teraz tu, okej.
I trzeba o tu. Kurde.
<laughs> I co, i co? Dobra, patrz, ja przyszedłem, widzisz, widzisz? Patrz, ja jestem skillowiec. BUM! Nie, spadłem! Ej, tam coś było. Tam coś u góry było, widziałem.
To było? Jaka była jakaś cyfra?
No nie patrzyłem dokładnie, tam coś było, ale nie wiem co. Aj, spadłem.
Tak będziecie mnie zwalać, to my nie dojdziemy tam.
<laughs> Jak mamy tam dojść? To dawajcie, bo nie mamy Czasu.
U, zaraz mi się uda.
Dobra, hops, teraz tu. Jaka tam jest cyfra, Livia?
I hop, o nie!
<laughs> Jaka tam cyfra jest? Jaka cyfra? Tam jest, tam coś jest, tam, ale nie widzę dokładnie, tam coś jest. O lol, dobra, czekajcie, ja muszę jakoś to przeskoczyć. O, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, uwaga, uwaga. Ha! Jestem! Jest 7, 7, zapisujcie, 7, 7, 7, zapisuj, zapisuj.
7?
A, Sebek nie doskoczył.
Też widziałem.
Dobra, 7. 7 to pierwsza cyfra.
No, 7, 7, okej, pierwsza cyfra to 7, ona była tam ukryta za blokami. Ej, to było 300 IQ. I teraz trzeba znaleźć drugą cyfrę szybko. Dobra, druga cyfra, tu jest druga cyfra, a tam będzie trzecia. Dobra, no to idziemy teraz do drugiej cyfry, uważajmy, ale to nawala i biegnę, dobra, przebiegłem, okej, tu wskakuję, o nie, lawa, lawa.
Chodźmy.
Ej, zaraz, co tam biega? O, o nie, jakieś lisy lawowe.
O nie, potwory jakieś.
Masz mieczyk, masz mieczyk? Daj mi jakiś mieczyk po prostu, trzeba tutaj, o, <laughs> sam wszedł, ej, w lawę padł XD.
Ej, dobra.
Dobra, teraz idziemy, czekaj, uwaga. Hops, dobra, przeskoczyłem. Musimy mieć jakiś mieczyk, one same wpadają i padają XD.
Ja mam żelazny jeden.
O lol, to mega ciężko. Dobra, może ja to przejdę sam. Trzeba tutaj dokładnie skoczyć i lecimy! Bum! Jestem, jestem, jestem! O nie, to na mnie idzie! O, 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 o. Ten las i lis idzie, o, on chce mnie zepchać do lawy. A masz ty lisie, nie zepchasz mnie do lawy, nie zepchasz mnie, nie zepchasz mnie, o ty mały. A masz, zostaje, dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, pum, pum, biję, biję się z nim, wywalę go, wywalę go, wywalę go, jest w lawie.
Okej, biegnę ci pomóc. Dobrze!
Dobra, let's go, daliśmy radę. Idziemy teraz dalej.
Yeah!
Okej, tam jest chyba jakaś cyfra, tam będzie cyfra, czyli tutaj strzałkę mamy. Dobra, idziemy teraz tu, dobra.
A.
Teraz tu, teraz na prawo, na te, na lewo, dobrze. I uwaga, mam cyfrę 8, zapisujcie 8.
8? Dobra, czyli 7, 8.
8, 8. I została ostatnia, kolejna cyfra, trzecia. Dobra, wchodzimy do środka. Let's go, uważajcie, to i pijenie są bardzo ostre. Ruszają się. O lol, dobra, trzeba uważać. Ostrożnie uważajcie. Dobra, teraz tutaj musimy, mamy domek, okej, domek i tutaj jest, czekaj, w domku ja nie widzę cyfry żadnej.
To się kręci jak.
Gdzie tu będzie cyfra? Szukajcie. Tutaj nie ma. Gdzie ona może być? Ona może być gdzieś schowana, tylko uważajcie na to, się kręci. Tutaj może na górze, może na tym, na drzewie jakimś. Czekaj, spróbuję to walić.
Ja nie widzę.
Nie, tutaj też nie ma, tutaj. Mamy jakiegoś dirta, trzeba wejść.
Tu jest jakiś podest.
Na drzewo trzeba wejść. Dobra, tutaj wskakuję na drzewo kolejne. Jest kolejna cyfra, dobra! Kolejna cyfra to 3!
O, jaka?
3, 3, 3.
3?
Dobra, jakie mamy cyfry?
I mamy 7, 8, 3.
Wracamy, wracamy, wracamy. Okej, jakie to było? Jeszcze raz powtórz, szybko.
7, 8, 3.
7, 8, 3. I let's go, przeszliśmy dalej. Uwaga, uwaga, dawajcie, dawajcie,
Otwarte!
Jest!
dawajcie, dawajcie. A, to jest Charlie the Steak!
Nie, uciekajcie,
O, uważaj!
O
O nie, o nie,
cofajcie się!
nie!
nie, nie, nie! Dawajcie, dawajcie, musimy go rozwalić, musimy go rozwalić, dawajcie! A masz, z piążki go dawaj.
A masz!
A masz w oko, a masz w oko, Charlie the Steaku. Aj, co jest?
A masz!
On nam język
A
Ej, on
wyciągnął.
masz! A masz!
językiem chce cię zjeść.
Ej, on językiem nam wyciąga, no, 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 a masz ten język mu, w język mu,
Dostaniesz! Fuj!
Dawaj go, dawaj go!
żeby padł. Dawajcie, we trójkę go, we trójkę go, a masz, padaj poważnie, a masz, pum, w język mu, w język mu, w język mu, dostaje, dobra, leży.
A masz! I masz wężora! Pum! A masz!
Let's go, dobra.
Padł.
Jest!
Idziemy dalej, uwaga, i teraz przechodzimy tutaj, bum, i wyszliśmy z pierwszego portalu, gdzie był Charlie the Steak.
Udało się!
Okej, idziemy teraz do drugiego, gdzie jest Psi Patrol. To jest Chase? Tak, on się nazywał, zły Chase, który ma ostre zęby i czerwony. O, dobra, to zobaczmy.
Ale ma uśmiech przerażający.
Co tutaj będzie? Chodźmy. Wum, wchodzimy do portalu kolejnego, drugiego i jesteśmy w lawie. O, o.
Uhuhu, lawa!
Ktoś tu upadł. O nie, to nie jest dobry znak. Dobra, musimy to przeskakiwać. Uważajcie, robimy parkura nad lawą. Lawa może ma was spłonąć. Ej, dookoła jest lawa. Wszędzie ona się jeszcze Leje z góry. Uważajcie, żeby z góry was nie walła. Teraz tu, dobra, teraz tu, hop, przeskakuję. Na prawo, dobra, jestem już daleko. Oj, zaraz, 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 co to idzie? A! Co to idzie? A w lawę mnie wepchnął, uważajcie!
Uważaj!
Uważajcie, tu jest jakiś ten, wepchnął mnie w lawę normalnie. O, ła, palę się, palę się. Daj mieczyk.
Ej, to ostrożnie!
Rzuć mi mieczyk czy coś, rzucajcie mi aptekę.
Trzymaj, ja mam, tylko złap go dobrze, bo mam dwie szki tylko.
Patrz, patrz, jak on się patrzy. To jest jakiś krab lawowy, normalnie on ma napisane lawa, to jest krab, który wyskoczył nam.
Złapiesz?
Dawaj, dawaj, złapię, no, dawaj, rzucaj. O, jest, mam mieczyk, mam mieczyk. Dobra, dzięki. Okej, jak go teraz rozwalić? Daj mi jakiś dirta, ziemię, muszę tutaj sobie postawić.
Masz tutaj, ja mam ziemię pełno zawsze, jak nubek, cyk, cyk, cyk.
Okej, rzucaj, rzucaj, dawaj, dawaj, dawaj. Klikajcie łapeczki, widzowie, pamiętajcie o subskrypcji. Zostawcie subika, ja muszę pokonać. O nie, to wpada do lawy, płonie. No serio. Dobra, jeszcze raz musisz wyżej. O, dobra, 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 idealnie, idealnie. Dobra, biorę teraz to, dobra. I teraz tutaj postawię. Bum, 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 bum. Dobra, uważać trzeba, żeby to nie walnęło. I teraz go atakuję. A masz, a masz, on mnie bije. Dobra, dostał, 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 dostał. Ucieka. Aj, przesunął się, przesunął się po prostu.
Dawaj, dawaj!
O nie, idzie do mnie! O masz, dobra, jest w lawie, jest, padł, dobra, padł, padł, padł.
Dawaj, pomogę ci.
Idziemy teraz dalej, teraz tu. Dobra, uważajmy, ale to jest mega ciężki portal, gdzie wszędzie jest lawa.
Uff.
Zobaczcie, lawa cieknie na dół. Dobra, idziemy teraz dalej.
Tu chyba trzeba dalej, co?
Ale tu gorąco, normalnie idziemy.
Lawowy pokój.
No a tutaj przeskakujemy, robimy parkura teraz tu, tu, hops, hops, patrzcie, skaczę jak dobrze. Ej, ani razu, o, wpadłem, dobra, bo już myślałem, że ani razu nie wpadnę, ale wpadłem. O, tutaj mamy przejście dalej, dobra, to ja przeskakuję, robię parkura, szybko biegnę, biegnę, biegnę. Jestem bardzo blisko, przechodzę koło lawy. O, ale patrzcie jak blisko, lawa tu jest, dobra, przechodzimy, przechodzimy. Ała, jeszcze troszeczkę, o, co jest? Ej, tu jest Chase! Chase tutaj jest zły, on strzela z czegoś, z działka strzela, z
Ej, uwaga!
Wow, dawaj go, nawalamy.
działka strzela. Dawaj, dawaj, zepchamy go w lawę, w lawę go! Ej, patrz, on ma takie wielkie działko, ale duże, nie strzelaj we mnie, Chase! Dobra, wyciągam miecz i go trzeba wepchnąć. Na lawę, na lawę, na lawę, on mnie pcha, on nawala. Dobra, uważajcie.
A masz!
Dawaj go, ja stoję z tyłu.
Bum, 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 bum!
A masz, dobra, jest w lawie, jest w lawie, patrz, płonie.
Ej, jest, pali się, pali się!
Płonie w lawie, płonie w lawie, ale on jest mega ciężki. Strzela jeszcze działki, uważajcie, żeby was nie trafił.
Ej, jeszcze!
Ty, on pływa w lawie.
O! Uważaj, Sebek, koło twojej głowy to przyleciało.
Omijajcie!
Dobra, dobra.
Uwaga!
Nie, nie, to jest daleko, on strzela na boki.
Płynie w lawie, płynie w lawie, płynie w lawie, dobra. Może padnie, uwaga, jest, spadł, dobra.
Jest!
Wow.
Haha, lawa go rozwaliła.
Było mega ciężko, dobra, idziemy dalej. I to był drugi portal Chase'a i są coraz to gorsze, gorsze, większe portale.
Uff.
Teraz będzie Zygzak McQueen i jest to orange, czyli taki yellow, żółty. Wchodzimy do niego, boom! Okej, jesteśmy, co to jest? O, te portale są, zobaczcie, jakie długie, jakie wielkie! Woohoo! Ale on jest bardzo, bardzo duży. I teraz mamy lucky bloki jakieś.
Ale tu złota dużo.
I głowy latające.
I tam do góry jak on się ciągnie.
W lewo, prawo, w lewo, prawo.
Dobra. Musimy tu bardzo uważać. Uwaga, zaraz to przejdziemy. A on, w ogóle ten portal tak wygląda jak moja bluza żółta. Zobaczcie, on jest takim koloru jak moja bluza piękna, żółta, która jest dla was tak samo. Smilandia! Zobaczcie, tu mam fajną grafikę, fajną czapkę elegancką. Tutaj jest minka też uśmiechnięta. I fajne puzzle! Smilandia! Dużo rzeczy na moim sklepie smileslow.pl, sprawdzajcie. Z tej okazji są wyprzedaże. Totalne czyszczenie magazynu tylko do końca stycznia, więc się pospieszcie. Jak styczeń się skończy, to się skończą rabaty. Wtedy już wyprzedaży nie będzie, więc sprawdzajcie link w opisie smileslow.pl. No, ja was widzę. Dobra, idziemy tam. Co? Let's go. Wskakujemy tutaj, mamy Lucky Blocka, otwieramy go i wow, dostałem łopaty i mieczyk. Dobra, masz tutaj. Uważajcie, żeby nie spaść. Tu jest jakaś głowa, która leci na lewo i prawo. Uwaga, skaczę teraz!
Pum! Jestem! Dobra, mamy kolejnego Lucky Blocka, otwieram i mam złoto. Ubieram się na złoto. Ej!
O!
Teraz wyglądam dosłownie jak w prawdziwym życiu. Idealnie pasuje do tego portalu. Ale jest fajny, naprawdę. Wszystko jest w tym samym kolorze. Smile Slow Team! Let's go! Dobra, idziemy, przeskakuję dalej. Trzeba tu lalka, uwaga, muszę się rozpędzić. Skaczę, skaczę, skaczę i jestem, dobra. Uwaga, otwieram kolejnego Lucky Blocka, dostałem ziemniaki. Ziemniaki, tu są różne takie ziemniaki i wam dam trujące.
O, smacznego. <laughs>
A macie ziemniaki trujące! O nie, nie.
To sam sobie jest.
Ej!
Dobra, a masz ziemniaki, bu, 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 wywalam wam ziemniaki.
O, te wezmę.
Ej, tu są głowy lalki Squid Game.
Będą na obiad.
Ej, to jest głowa lalki Squid Game. Uważajcie, żeby was po prostu nie zwaliła, nie? Bo ona leci na lewo i prawo. Dobra, uwaga, 3, 2, 1 i ziu! Jestem, dobra, kolejny Lucky Block. Ej, to, co to jest? Baby Smileslow? Ej, mały Smileslow tu się pojawił. Zaraz, przecież to jestem ja, Smileslow. Baby Smileslow. No, a teraz mamy kolejnego. Oj, żebyśmy nie padli. Znaczy, ja to rozwalę sobie tak bezpieczniej. O, tu przeskoczę.
Jaki słodki!
O, mamy złoto. I teraz tu na Lucky Blocka otwieram. Boom, TNT mam dużo. Jo, patrzcie ile TNT. Idziemy dalej. O, TNT na niego wysadzę. To jest Zygzak McQueen żółty. Dobra, biorę Lucky Blocka. O, mamy teraz nawet ten. Dobra, i tylko strzał potrzebuję. Dajcie mi strzały, przyjaciele. Strzały mi dajcie. Potrzebuję jakieś...
Dobra, już ci daję.
Czekaj, tylko przeskoczę i hopsa.
Potrzebuję... Strzały, strzały, dawaj Sebek. Dawaj, dawaj, szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Trzymaj.
Musimy go nawalić, tego Zygzaga McQueen. A masz, uwaga, w opony mu przebiję. A masz w opony mu celne. A masz w oponę. Dostał, dostał!
Dawaj, dawaj go.
I to jak dostał, mega mocno.
Dobrze, dobrze, nie będzie mógł przejechać.
Przebiłem mu oponę dosłownie. A masz, dostał, teraz drugą mu przebiję. Jakie on ma ostre zęby. Dobra, a masz zęby, w zęby mu przekuję, a masz zęby. No tutaj jest, spadł na dół.
Padł, ha, ha, ha.
Haha. I do kolejnego Lucky Blocka jestem, otwieramy, bum, a w środku mamy łopatę, dobra. Okej, proszę bardzo, macie tutaj, przeskakujemy dalej, hops i co? Mamy wyjście? On spadł na dół po prostu. Ha, i ty też, Livia! O nie,
Nie!
To jestem.
Livia! Livia spadła też, serio. O, Sebek przeszedł. Livia spadła razem z tym samochodem.
Idealnie.
O nie, dobra, musimy uważać.
Ona nie umie skakać.
<laughs> Dobra, idziemy teraz tutaj, bum! I jesteśmy, dobra, przeszliśmy ten portal. O, Livia się pojawiła. Jesteś.
<laughs>
Uważajmy, bardzo uważajmy, żeby nie paść, dlatego że jak spadniecie, no to wtedy możecie wypaść.
No wiem.
Okej, to był trzeci portal, lecimy do czwartego, to jest prawdziwy Zygzak McQueen czerwony. No i wtedy pociąg, Minion i Infected Sky. Zobaczmy, co w tych będzie. Let's go, skakujemy, jestem, okej, dobra. To teraz mamy cyfrowy kod do drzwi. Jedna cyfra to liczba drzew, druga i trzecia cyfra to liczba NPC-ów, czwarta cyfra to liczba ławek. Okej, dobra, to musimy policzyć rzeczy, ile tu jest w środku.
Drzewa.
Okej, drzewa, no to, dobra, to tak,
Ale drzewa te chodzące czy te?
ja liczę NPC-ty, a ty drzewa, czyli normalne.
To ja ławki.
Okej, dobra.
Dobra.
Raz, dwa, liczymy, liczymy.
Jedno.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1.
Drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme.
O, ja pomyliłem siawy.
7.
<laughs> O nie, ja nie wiem, ten NPC to jest ciężko policzyć. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 13.
5.
13 NPC-ów. Dobra. I co jeszcze nam zostało? Czwarta cyfra to liczba ławek, okej, to liczba
7 drzew.
Czyli 7, 1, 3, 5 powinno być.
7, 1, 3, 5. Okej, nie przechodzi. <laughs> Jak?
No to jeszcze raz liczymy.
Źle NPC-ty policzyłeś, ja NPC-ty policzę.
Oj. Dobra, no to ja drzewa liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
6,
Raz,
siedem. Okej.
7, 8,
7 drzew.
4.
9, 10, 11, 12.
No ławek jest 5.
Okej, dobra, 7. No to w takim razie, czekaj, wpisujemy pierwsza cyfra to liczba drzew. 7. Okej, dalej, dalej to jaka jest?
7. Sebek policzył 12 NPC-ów
Tak jest.
12, dobra.
i 5 ławek.
Okej, 12, 1, 7, 5, 8, 9. Nie, nie pasuje, nie no, wywalcie to, wywalam to, bloki, dobra, nie wytrzymię. To rozwalcie, rozwalamy.
No jak to niemożliwe?
To nie po... Ja już wiem, TNT, dawaj krzesiwo. Musimy to wywalić normalnie krzesiwem. Wrzucajcie krzesiwo. Wywalamy TNT.
2 i 3, ej, ja chyba to rozumiem, bo tu piszę na dole 2 i 3 cyfra to liczba.
Wywalimy to. Dawaj krzesiwo. I to normalnie wywalimy zaraz w powietrze.
Dobra, mam krzesiwo, odejdźcie, bo będę podpalał.
Podpalajcie to! I to drzwi jak wybuchną. Normalnie, o, patrz, 3, 2, 1, uważajcie!
Uwaga!
Let's go! Po! Wchodzimy! Wjeżdżamy! O nie!
Co to?
To Zygzak McQueen! O, jaki on ma tutaj...
O nie!
On jest zły, o nie, o, nie mamy jak przejść! O nie, najgorzej, najgorzej!
A!
A! Bije się! O nie, przyjaciele, gdzie jesteście? Zostałem z nim sam! O nie, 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 on mnie chce rozjechać! Jak on nawala samochodem! Jak on gazuje! Ała! Zostaw mnie, on zagazuje! Teraz szybko muszę uciec. Dobra, uciekam, uciekam tędy. Patrzcie, jak on gazuje, jak on jedzie szybko. Za drzewo, za drzewo, za drzewo, za drzewo! Ale on gazuje, jak mocno, głośno. O nie, zostaw mnie, Zygzaku McQueen, ty byłeś bardzo szybki, on mnie zawsze dopadnie. Gdzie nie ucieknę, to on jest bardzo szybki. Dobra, czekaj tutaj, uwaga. Czekaj, zabaruję mu zdjęcie. Czekaj, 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 uwaga, patrzcie, patrzcie, to po. Jest, teraz nie przejdzie. <laughs> Nie przejdzie. Co? Jak on to robi? O, ej, patrzcie, on chce to normalnie przeskoczyć, ale jest zablokowany. Co jest? Przeskoczył! No nie, dobra. A ma z mieczyka! Nawalamy, nawalamy. Ej, gdzie jest Sebek Livia? Ich wciągnęło? Co ty zrobiłeś z nimi? O nie, tylko mnie nie wpakujesz do auta. Ja z tobą nigdzie nie jadę. Nie pojadę z tobą nigdzie. A masz w oczy, dobra, z tego, z szybko diamentowego. Uwaga, a masz Lucky Ball, pum, dostaję. No ja go zaraz celny. Dostał, dostał, dostał. Uwaga, a masz drugi raz. O, nie pada, nie pada, dobra, szybko, poważnie. O, masz, pum, w oponę mu przebiję, jedną oponę mu przebiłem, dobra, druga opona. Jest trzecia opona, przebiłem mu opony i czwarta. Puf! Jest, przebiłem mu opony. I szybko stąd wychodzimy. Dobra, jestem, pojawiłem się. Okej, przyjaciele jesteście? Co się z wami stało? Sebek, Livia? Co się z wami stało?
I on nas zjadł.
No słuchaj, on nas zjadł.
Jak go pokonałem, to wtedy wy się pojawiliście. Widzicie? Jakbym go nie rozwalił, to wtedy byście tam zostali u niego w samochodzie na zawsze.
Tak, tutaj właśnie, no.
Uważajcie. Dobra, idziemy do kolejnego portalu. Tu będzie pociąg Thomas. Uuu, teraz trzy najgorsze portale. Thomas, Minion Exe i Infected Sky. Najgroźniejszy samolot.
Ja nie lubię pociągów.
Patrzcie, to jest samolot, który normalnie lata i chodzi, nie? Musimy na niego uważać, on ma taką paszczę. Dobra, uwaga, idziemy teraz do pociągów. Pi, pi, pociąg Thomas! Puu! I jesteśmy, wow, tu wszystko na niebiesko. O, diamenty mamy! Ej, diamenty, dawajcie kilofa, kopiemy diamenty. Ale mam tylko łopatę.
Tak jest, mieczykiem.
Mam tylko łopatę.
O, a ja akurat kilofa nie mam.
A ja mieczykiem.
O nie.
Kto chce diamencika, to klika łapeczkę. O, jeden like to jeden diamencik. Klikajcie łapeczki i pamiętajcie o subskrypcji. Dobra, idziemy teraz tutaj, mamy pytanie. Co najmocniej bije? Okej, co bije najmocniej? Wulkan, lawa, diament, magma.
Kamień, magma, diament.
Co wybierzecie? Co wybierzecie?
Ja lawę.
Okej, lawę. A Livia co? Co wybierzesz? Może tutaj coś innego jest. Magma, kamień. Ja wybieram może, czekaj.
No kamień to na pewno nie.
No to ej, magma bije, właśnie.
Magma bije!
Tak, magma bije!
Magma, to na pewno będzie magma!
Dokładnie. O nie! To nie była magma. Oj, magma nie bije? To...
Ty to był może wulkan.
A co najmocniej bije? A, dobra, to źle zrozumiałem pytanie. <laughs> Dobra, to bije wulkan najmocniej.
Ja wchodzę wulkanu.
Też nie! O nie, moi przyjaciele padli! To ja wybieram w takim razie lawę. Uwaga, uwaga, wchodzę i tak to była lawa. Dobra, idziemy dalej. To kolejne pytanie, w czym się myje ubrania? Okej, w czym się myje ubrania? Pralka? Czy może kran? Czy może zlew? Albo może mikser? Czajnik? Dobra, czajniku się nie myje, mikserze też nie, bo w mikserze robi się owoce. W zlewie tak myje się. Tutaj, ale czekaj, to zlew nie ma kranu, a kran jest tutaj. O nie, to nie pasuje. To pralka, pralka, w pralce się myje ubrania, uwaga! Jest, dobrze zgadłem, tak jest, nie rozwaliło mnie. Dobra, idziemy dalej. Kolejne pytanie. Co jest największe? Uwaga, worek, reklamówka, plecak, poduszka, walizka. A nie, najmiększe, ej, najmiększe, co jest miękkie, okej, dobra, źle zrozumiałem. Miękkie, ej, miękka jest poduszka. Poduszka, na pewno wybieram odpowiedź poduszkę, dlatego że mam też takie fajne poduszki, zobaczcie na moim sklepie eleganckie, kosmiczne, nowe poduszki Smileslow Team. Możecie też mieć takie fajne, wygodne, bardzo eleganckie poduszki moje kosmiczne, gdzie jest moja cała ekipa, gdzie tu się strzelamy właśnie z kosmitami, jesteśmy w kosmosie, więc sprawdzajcie, wpadajcie po takie fajne poduszki, link w opisie smileslow.pl. Dobra, a ja wybieram poduszka, tak? Ja, o, czekaj, zostaję z tą poduszką. Dobra, ja wybieram poduszka, bo poduszka jest miękka. I uwaga, uwaga. Boom! Jest, zgadłem, let's go! O nie! Tu są siekiery i jakieś... O, moby próbują przejść i padają! To są żelazne jakieś golemy. W sensie one są lodowe. Dobra, dobra, uwaga, muszę to przejść jakoś. O nie, gdzie są moi przyjaciele? Przyjaciele! Musicie wrócić poważnie, o nie, moi przyjaciele! Muszą tu wrócić, bo nie wiem, czy ja dam radę. Dobra, a masz ty? Dobra, przechodź zaraz tutaj szybko. O! Uważaj, uważaj, bo jeszcze mnie sieknie to. A masz ty golemie, a masz! Pum, nawalam w niego, dobra, drugi teraz. Pum, pum, drugi raz dostał, let's go.
Jaka była odpowiedź w ostatnim pytaniu? Tu jestem!
Pralka, pralka, wybierz pralkę! Ała, on mnie bije! O nie, nie, a masz.
Dobra, pralka, pralka wybieram.
O, to jest pociąg! Pociąg Tomek! Jo, ale on porysowany.
Ty, ale tu nie ma odpowiedzi pralka. Tu jest plecak, poduszka, walizka.
A poduszka, poduszka, sorry, poduszkę wybierz. Dobra, dobra.
Poduszka, szybko, chodź Sebek!
O, tu jest pociąg Tomek, musicie mi pomóc, bo on mnie rozjedzie. O, już jedzie. Ciuch, ciuch, ale nawala głośno.
Dobra, idziemy! Czekaj, siekierki tutaj idą.
O nie! Jo, przychodzi, przychodzi. A, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
A masz!
O, przyjeżdża, przyjeżdża,
A, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
A masz!
przyjeżdża, przyjeżdża nas, przyjeżdża. On chce nas rozjechać jak pociąg, wiecie. O, uważajcie jeszcze na te...
Nie rozjedziesz
Siekiery, które nawalają dosłownie po bokach. Dobra, a masz, o masz ty pociągu, puf, dostał, dobra, musimy go jakoś rozwalić.
Dawajcie, bo goni za mną.
A masz!
Dawajcie, TNT podpalaj, masz, ja mam TNT. Albo nie, dobra, nie. Dajcie mi strzały, dajcie mi strzały, ja strzałami go walnę.
Strzały, czekaj, czekaj, ja już ci daję strzały.
O nie! Aj, mi ten mieczyk już opuściłem. Daj mi strzały, no, no.
Trzymaj, wyrzucam ci.
Dobra, dzięki. Okej, biorę, biorę, biorę. A nie, nie dostałem! Nie mam strzał, nie mam strzał. Dajcie mi szybko, bo mnie rozjedzie.
Tu ci wyrzucam, za tobą.
Za tobą są, za tobą!
Dobra, biorę, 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 biorę. Okej, mam, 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 teraz go nawalam. Uwaga, masz! No mam ze strzały. Nawalam, nawalam w niego. Dostał, dostał z TNT, patrzcie, bo to jest Lucky Bow.
Ej!
Elegancko.
To jest Lucky Bow, to jest Lucky Bow, dlatego tak nawala, patrzcie. A masz, pociągu Tomku, padaj! Pum, pum.
Ej, creeper tam jest!
Dostał, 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 patrzcie! Yes, let's go, rozwaliłem go!
Ja, ale dostał!
No to był właśnie szczęśliwy Lucky Bow, to jest właśnie łuk, który jest szczęśliwy i on powoduje takie różne efekty. O, tu są przyciski, dobra, klikamy i bum, wychodzimy! Przyciski, halo, przycisk, halo, o jest, to zadziałał, dobra, mamy. I teraz jeszcze zostały nam ostatnie dwa duże portale. Jest to Minion Exe i Infected Sky, czyli samolot z taką paszczą.
Coraz straszniejsze.
Wow, dobra, dwa bardzo duże portale, to są największe portale z tych, od tego, jak co myśleliśmy, od małych. No to co, wchodzimy, pum! I się tepnęliśmy.
To idziemy.
Co to jest? O nie, jakie wielkie kule.
Ej, co jest?
Szu, szu, ale nawala kula. Dobra, to teraz musimy to w takim razie teleportnąć się, mamy perłę, okej, mamy tutaj perły po prostu endu.
Jaka ostra.
Ja z wami się podzielę, mać tutaj dałem wam, wezmę 30.
Dobra.
Okej, no to teraz mamy się tepać i rzucać właśnie w te kratki, jeżeli mamy celnąć i tu przeskoczyć, dobra, i uważać na te kule, które teraz to tak mocno nawalają, ale to podmuchy są takie mocne. Teraz rzucam, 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 bum, jestem, okej, teraz wy, dawaj Sebek. Dobra, dobra, rzucasz?
Hop.
Jest, dobra, i wow, dobrze trafiłeś.
Opsa.
O, elegancko. Teraz ja rzucam.
Ty, ale tu...
Uwaga, żebym w kulę nie trafiła.
Dobra.
O nie! Trafiłem w kulę! Ała, padłem! Uuu, ej, normalnie spadłem na dół, trafiłem niechcąco w kulę i ta kula mnie zatrzymała i jestem od nowa, muszę zaczynać od początku. O lol, dobra, trzeba sobie uważać, ja trafiłem niechcąco w tą kulę. Dobra, jeszcze raz.
Ostrożnie.
Dobra, teraz tu. Jest, trafiłem, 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 jestem, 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 teraz tutaj trzeba, uwaga, uwaga, leci, leci.
Dobra, teraz ja.
Jest, trafiłem znowu, dobra. Uwaga, uwaga, lecimy coraz to wyżej. Uuu, jest, trafiłem na sam środek, idealnie, lol. Dobra, okej, teraz tutaj musimy, uwaga, rzucam, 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 leci, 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 leci. Jest, trafiłem, dobra, jak wysoko teraz Sebek. Dawaj, Sebek się tepnął, okej, i Livia.
Opsa, daję radę.
Livia jest w tyle, Livia jest do tyłu. Uwaga, uwaga, czy trafi? O, trafiła.
Jest.
Dobra, i teraz tutaj musimy, tam musimy trafić, co? Do tego środka? O nie.
Ty, to może na dół i wtedy do góry.
No nie wiem, teraz strzelaj, uwaga, rzucam wysoko, leci, leci bardzo wysoko i trafię? O nie, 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 nie,
Nie.
O, o.
nie! Wow, dobra, żyję,
O nie!
To teraz ja, moja kolej, moja kolej i leci!
żyję, przeżyłem, przeżyłem. Ej, tam jakoś trzeba trafić. Dawaj Sebek, dawaj Sebek! Ale jak tam przejść do góry, tam do góry?
Nie doleciało.
Widzisz to? Lol, jak ciężko. Patrz, moje doleciało, prawie byłem u góry. Dirta trzeba podsadzić się. Dobra, ja mam jednego dirta. <laughs> Dobra, idziemy, Sebek już buduje. Sebek już buduje, idziemy po tych schodach.
Dawaj, jestem coraz wyżej.
Tutaj, uwaga, gdzie mam to dorzucić? Tam dorzucić, lol, dobra, uwaga, uwaga. I poleci! Jest, dorzuciłem, jestem! Jestem, jestem, Sebek, ty byłeś blisko.
Aaaa, prawie ja też.
Ty byłeś blisko.
Dobra, ja teraz rzucam.
Patrz, dawaj, dawaj, Livia, no dawaj, dawaj, dawaj.
Hop.
Dobrze, jest! Teraz Sebek jeszcze, Sebek, bu. Dawaj, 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 Sebek, Sebek idzie.
Czekaj, ja się podbuduję, mam wystarczająco dirta.
Ej, co to jest? Co to za boss? Ej, to jest jakiś mutant.
<laughs> Co to za straszny Potwór!
Potwór jakiś w środku ma czachę, widzicie? Pierwszy raz widzę takiego potwora, dlatego uważajcie, żeby tam nie spaść. No, rzucam, rzucam to! Jesteśmy na jakimś endzie, tu już jak smoki są i jestem Minion Exe! Dobra, dobra, bijemy tego bossa, on jest duży i ma u góry życie, musimy go rozwalić.
O nie!
Ała, ała, jak on bije mocno.
A masz.
No, bijemy go, bijemy go, bijemy. On ma u
O!
Uważaj na kolce.
góry bardzo dużo życia ten boss, jak widzicie.
Trzeba go wyrzucić stąd!
Ale nie da rady, patrz, on stoi, jaką ma czaszkę, dawaj, dawajcie, we trójkę go, we trójkę go.
A masz!
Z Lucky Boa, z
Tak jest,
A masz!
Lucky Boa.
nawalamy, elegancko, elegancko.
Pum, z Lucky Boa dostał!
Zaraz padnie, zaraz padnie i pa!
Ej, już mało ma!
Jest, jest, jest!
Jest!
Dobra, elegancko dostał. Wow, aż poleciały te. O, mamy minionka, atakujemy go!
Ej!
Minionka jeszcze!
O nie!
<gasps> Dawajcie go, nawalamy w niego, a
Z łuku!
A masz!
masz! Patrz, jak ile strzał wywaliłem.
Ole strzał dużo!
Ale on ryczy, on ryczy, krzyczy! Jako minionek krzyczy.
Ej, piorunem dostał!
Ej, słyszycie? On robi jako ryczy. A masz, a masz.
No!
Dobra, tutaj, bum.
Jaki głośny!
Dobra, nawalamy. O nie! Co to jest? On poprzedzał swoich, poprzedzał swoich.
Uważajcie na siebie! A masz,
O nie!
To tu się wyczynia, proszę państwa.
a masz, a masz, nawalamy, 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 muszą paść.
I cały czas nawala, nawalaka mam z łuku. Dobra, dobra, dostaję.
W razie co, to macie szardy jeszcze te, znaczy jak to się
A masz!
A masz!
nazywa, teleporty i możecie się tepnąć.
Ło, nie, więcej ich jest!
O nie, to Oliwia, sorry.
O nie, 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 nie!
Nie bij mnie, Sebek!
Dawaj, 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 pomogę ci, pomogę ci, czekaj.
Co tu się dzieje? Nie, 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 za dużo.
Perełką się tepnij, perełką się tepnij.
A masz!
Jest, tepnąłem się, tepnąłem się, uciekam, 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 uciekam.
A masz, a masz, a masz!
A masz! Pum, dostał!
Nawalam, nawalam te robactwo, nawalam, nawalam, nawalam.
Ej! On nie chce paść w ogóle, on ma tą zbrójkę i nie chce paść. Dobra, ej, tu jest wyjście, tu jest wyjście. Może tu wyjdzie? Nie, tu nie ma wyjścia. O nie, gdzie jest wyjście, gdzie jest wyjście? Tu na środku jest wyjście, na środku jest wyjście. Dobra, dobra, czekajcie, musimy go rozwalić. Dobra, uwaga, dawaj, atakujemy go. Tyłu, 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 a masz, minionku, a masz, wszedłem w niego, wszedłem, jest.
A masz!
Uwaga, padł? Nie, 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 leży, leży, tutaj.
A masz!
A masz, a masz, a masz, nawalamy w niego.
Teraz padnie, patrz, padł!
Jest, padł. Dobra, padł. Dobra, teraz szybko uciekamy, tutaj dawajcie. I teraz nam został ostatni samolot Infected Sky. Tu będzie ciężko. Wchodzimy do tego portalu.
Najstraszniejszy.
Okej, dobra, co to jest? Ej, to jest bardzo łatwo?
Co to?
Tutaj mamy skrzynkę, marchewka.
Jak różowe ładnie.
Mamy tutaj przywołaj jakieś jajka. Okej, o co tu chodzi? Tu trzeba jakoś przejść. Ej, to jest jakiś labirynt po prostu.
No dobra, to biorę jajko i marchewkę.
A, tu mamy labirynt do przejścia, ale tego labiryntu nie możemy wejść i tu trzeba przejść do drzwi, które są zamknięte. Okej, dobra, i tu trzeba je otworzyć. Dobra, już rozumiem, trzeba iść świnką.
O, jaka słodka świnka.
Ja mam siodło!
Okej, czyli tą świnką musimy zacząć przejść. Gdzie ją trzeba wejść? Tutaj trzeba wejść. Okej, tu jest wskazane.
A tu jest strzałka, no.
Dobra, tutaj dajemy to, następnie dajemy teraz siodło. Czekaj, siodło trzeba dać. Dajcie mi siodło, bo
Ja mam siodło, trzymaj.
Okej, daj mi siodło i trzeba usiąść na siodle. Dobra, i teraz dajemy...
I wędkę macie, czy dać wam?
Okej, teraz usiadłem, dobra, i teraz mamy jeszcze wędka z marchewki, dobra, ale marchewka wystarczy? Nie, wędka z marchewki. To daj mi wędkę z marchewki, weź mi rzuć. Czekaj. O nie, nie, ona idzie, ona idzie! O, ona idzie, ona idzie.
Ej, czekaj.
Trzymaj, trzymaj, czekaj.
Rzuć mi jakoś, rzuć mi jakoś.
A tak dostaniesz?
Rzuć mi z góry. Czekaj, czekaj, uwaga, to rozwal. O, jest, dostałem, dobra, dobra, ale okej, okej.
O, masz!
O!
Dobra, dobra, teraz tutaj idę, labirynt muszę przejść tą świnką. Dobra, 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 teraz tutaj, wy też próbujcie. Dobra, idę teraz tu.
Dobra.
Okej, świnką możemy przejść poprzez tym właśnie szkle z tyłu, dobra. O nie, tu jest, trzeba wybrać tą drogę, teraz tu w lewo. Ten labirynt nie jest taki prosty, nie? Teraz tutaj w lewo, teraz tu w prawo, tu znowu w prawo. Lewo, ale ciężko się przychodzi. Idź świnko, idź świnko, świnko, damy radę, idź, idź, teraz w prawo, dobra świnka, a ja, dostaniesz marcheweczkę. Dobra świnka, dobra świnka, do przodu, do przodu, dobrze, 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 dobrze. Idziemy teraz tu, uwaga, uwaga, uwaga i tak, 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 przeszedłem, drzwi otwarte, drzwi otworzyły się, jak tu świnko wszedłem. Dobra, let's go, teraz wychodzę. Szybko rozwalam, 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 przechodzę, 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 jest, przechodzę i jestem, drzwi się otworzyły i świnka o nie, świnka zamknęła wam.
No nie!
Co on zamknęła? Czekaj, ja zaraz dojdę.
Świnka wam zamknęła tam, no. I wchodzimy dalej! Bum, mamy puste pomieszczenie! Wolność, wolność i swoboda, yes! I tu mamy różne bronie. Wow, ale dużo broni. Okej, ale zaraz, zaraz, tam leci Infected Sky, to ten samolot, on lata! I coś nawala, on coś rzuca! Co to jest? O nie, wybuchy! On nas chce zbombardować. Normalnie rzuca, uważajcie, przyjaciele, uważajcie!
O nie!
Tutaj normalnie rzuca, patrzcie.
Ej, ja się cofnę.
Wow, po mojej twarzy! Ała, dostałem! O nie, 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 teraz szybko bierzcie bronię, bierzcie bronię, musimy tego nawalać.
O nie!
Bierzemy teraz bronię, musimy, uważajcie, uważajcie, bierzemy teraz te wszystkie bronie, musimy na niego strzelać, bierzcie te rakiety i tak dalej. Teraz będziemy go nawalać.
Dobra.
Mam wielką rakietę! Rozwalę cię! Puf, leci rakieta! O, nie trafiłem go! Oj, przyleciał, nie, on szybko lata. Dawaj, musimy go celnąć z rakiety po prostu.
Bum, leci.
A masz w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę mu! A masz tutaj, w twarz, w twarz, w twarz! Aj, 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 aj! Oto walnęło tam, żebyście budowli tych nie rozwalili.
A! On strzela też!
Dobra, dobra. Tutaj w twarz mu celnąłem! O nie, przeleciało! Nie, najgorzej, trzeba dobrze wycelować. Uwaga, uwaga, namierzam, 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 pipkam, pipkam. Uwaga, uwaga i namierzanie. Puh, leci! Aj, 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 ominąłem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, muszę dobrze trafić. W twarz, w twarz, w twarz. I dostaję twarz, a masz poważnie! Puh, dostał! Jest, walnąłem go!
Tak jest! Padł!
Yeah! Elegancko trafiłem mocno w samą głowę. Dobra, wiecie co? Lepiej stąd uciekajmy. Uciekajmy, weźmy to, wykopmy i szybko zrywajmy stąd. Macie kilofa?
Ja mam!
Może trzeba to po prostu rozwalić i idziemy stąd. Albo nie, czekaj, tu jest wyjście. A, tu jest wyjście, dobra, okej, mamy tutaj. Pum! Okej, wychodzimy, dobra, już do żadnych portali nie wchodzę. Nie wchodzę, one są mega creepy.
Ja też nie, odpuszczam.
Napiszcie w komentarzu, widzowie, okej, proszę was, kto jeszcze ogląda, napiszcie w komentarzu, jaki portal wam się najbardziej podobał. Czy Stek Charlie, bo on tak się nazywa, czy Zły Psi Patrol, czy może tutaj, patrzcie, Zygzak McQueen, może żółty, albo czerwony, albo Thomas Pociąg, albo właśnie Minion Exe, albo Infected Sky. Napiszcie w komentarzu, jaki portal wam się podobał. Ja będę czytał komentarze, klikajcie łapeczki, subika, wpadajcie do Sebka i także widzimy się jutro, a my uciekamy do lasu, let's go, do lasu, do lasu, do lasu, do lasu.
Dokładnie.
Uciekamy od portali.